Hello there, z tej strony LEGO Hero Polska. W dzisiejszym odcinku zapraszam Was na recenzję magazynu LEGO Star Wars z minifigurką klona z dwieście dwunastego Batalionu. Co do okładki, klasycznie mamy tutaj pasek z informacją o naszej zabawce, oczywiście tutaj też o niej informacje, a ponieważ klony z dwieście dwunastki najbardziej są znane z akcji na Utapau, to mamy tutaj też generała Grievousa. Mamy też informacje o mocarnych łamigłówkach. Mamy tutaj też informacje o komiksie, o dwóch plakatach oraz cenę dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Klasycznie muszę pokazać Wam spis treści, mamy tutaj wiadomo oczywiście sam spis, tutaj takie najważniejsze rzeczy, komiks, jakieś łamigłówki, ta na Gwieździe Śmierci wygląda całkiem ciekawie, no i wiadomo też informacja o naszej figurce. No i mega wiadomość dla ludzi, którzy są fanami badziewnych stateczków, jeśli są tacy ludzie.
Nie wydaje mi się.
Iż ponieważ w następnym magazynie dostaniemy takiego oto pięknego X-Winga zbudowanego z klocków i zapłacimy za niego tylko dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć złotych za pięćdziesiąt siedem klocków. Co do zawartości, mamy oczywiście naszą saszetkę z klonem z dwieście dwunastym oraz ostatnio w gazetkach dostajemy członków Bad Batch, ostatnio był Wrecker, teraz dostajemy Techa na kartach limitowanych. Klon z dwieście dwunastego Batalionu. Myślę, że większości z Was tej jednostki nie trzeba przedstawiać, jednak jeśli jesteście takimi w miarę świeżymi fanami, no to krótko Wam o niej opowiem. Były to te pomarańczowe klony z Zemsty Sithów, które walczyły pod Obi-Wanem Kenobim oraz Komandorem Codym na Utapau, ale poza tym pojawiali się oni oczywiście w Wojnach Klonów, gdzie walczyli między innymi na Umbarze oraz na Ryloth. Chociaż i tak grali tam taką bardziej rolę drugoplanową, bo i tak bardziej cała seria skupiała się na pięćset pierwszym, tak czy siak też ten batalion często się tam pojawiał. Co do samej minifigurki, wystąpiła ona tylko w jednym zestawie, ale w trzech sztukach, konkretnie w A T T E z dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Fajnie, że dostajemy ją do gazetki, ponieważ tak jak mówię, tam dostawaliśmy trzy sztuki, a był to dosyć drogi zestaw, więc raczej nie aż tak wielu ludzi kupiło ją, kupiło go w większej ilości sztuk, więc tak możemy sobie uzupełnić kolekcję kilkoma dodatkowymi żołnierzami.
Po pierwsze broń. Tutaj wiadomo, żadnego zaskoczenia nie ma, zwykły klasyczny blaster, który absolutnie nie pasuje do klonów. Tors oraz nóżki są według mnie najlepszą częścią tej minifigurki. O ile sam nie jestem fanem pancerza dwa tysiące dwudziestego, no wiem, że figurka jest z dwudziestego drugiego, ale tak się nazywa formalnie ten pancerz, ponieważ pierwszy raz w tym roku się pojawił. No i tak jak mówię, nie jestem fanem tego pancerza, dla mnie Realistic, czyli ten z dwa tysiące czternastego był lepszy, ale jednak ta minifigurka ma po prostu niesamowite te malowania, w sensie są one, no wiadomo, zwykłe pomarańczowe malowania, ale fajnie jest to zrobione takie, wiecie, jakby zadrapane, dodaje to naprawdę realizmu i bardziej przypomina klony z filmu. Tutaj jest jeszcze taki kurz, jakby brud, szkoda, że w tej samej formie nie dostaliśmy pięćset pierwszego Legionu z dwa tysiące dwudziestego roku. Ważne też jest to, że dostajemy tutaj nadruki na pasie, które są też bardzo ładnie wykonane i łączą się z całymi nadrukami na torsie oraz nóżkach. Tutaj oczywiście klasyczny ten Armor dwa tysiące dwadzieścia, tutaj te nadrukowane stopy i tego typu, ale tak jak mówię, największą robotę odwalają tutaj te malowania. Wiadomo, jak klasycznie u zwykłego klona nie dostajemy nadruku na rączkach, no i z tyłu też jest kontynuacja tych malowań oraz klasyczne plecy klona, no wiadomo, pas, ładunek wybuchowy, no i w sumie tyle. Tak jak mówię, fajnie uzupełniłyby tego klona rączki nadrukowane, no ale w LEGO u klonów bardzo rzadko to dostajemy. Hełm według mnie jest tutaj największym minusem całej tej minifigurki. W sensie niby jest spoko, ale nie. Po pierwsze dostajemy tu pierwszy raz nowy element hełmu, w sensie nowy mold. No i no niby spoko, tak? Możemy włożyć sobie ten daszek czy coś, ale jak patrzymy na niego od przodu, to strasznie pogrubia ten hełm. Od boku to widzimy taką dziwną odstającą dziurkę. Tak, to już w ogóle nie ma o czym gadać. No akurat z tyłu spoko się prezentuje, jest on trochę polepszony od starej wersji, ale i tak widać te boczne dziury, więc to jest pierwszy minus. Kolejny minus to malowanie, w sensie nadruk. O ile sam hełm, sam wizjer jest w porządku, to malowanie na nim powinno być w taką bardziej strzałkę tutaj, a to za bardzo się schodzi z tym czarnym paskiem. Może nie wiecie jeszcze, o co mi chodzi, więc zaraz o tym powiem, jak będziemy to sobie porównywać do innych wersji. Jeśli chcecie jeszcze zobaczyć, jak wygląda żołnierz dwieście dwanaście, ale na fazie pierwszej, konkretnej Commander Cody, to serdecznie Was zapraszam na recenzję hełmu Commandera Cody'ego, e, która jest oczywiście na kanale, link w prawym górnym rogu.
Co do główki, no to klasyczna główka młodego jeszcze sprzed siedemnastu czy tam osiemnastu lat Temury Morrisona. No bardzo spoko, ładnie odwzorowana, dobrze nadrukowana, no i w sumie wszystko spoko. No szkoda, że dostajemy jakichś specjalnych twarzy i tak dalej, ale to akurat wina zestawu.
Doskonale, sir. A przy okazji, myślę, że to ci się przyda. Dziękuję, Cody.
A tutaj porównanie między najstarszym klonem z dwieście dwanaście, którego wydało LEGO, czyli tym z dwa tysiące trzynastego. Od razu mówię, eksperci, ten klon z dwa tysiące piątego to nie był żaden Komandor Cody ani żadna dwieście dwanaście, tylko tamten klon był, e, trzysta dwudziestym siódmym korpusem, no i jak ktoś nie wierzy, radzę sobie porównać na zdjęciach. Tak czy siak wracając, ten klon pochodzi z dwa tysiące trzynastego roku i wystąpił tylko w jednym zestawie, w jednej sztuce, konkretnie z Umbaran M H C, czyli z takiego oto pięknego działa Umbaran-, Uba-, Umbarańczyków, które właśnie wyświetla wam się na ekranie. No i co? Tutaj ten klon również jest mylony z trzysta dwudziestym siódmym korpusem, głównie ze względu na jego kolor, ale jakby nie patrzeć, dwieście dwanaście miała trochę taki kolor, no w fazie pierwszej, nie drugiej, ale jednak miała taki kolor w Wojnach Klonów. No i w sumie aż tak bardzo się nie dziwię, że LEGO taki oto kolor tutaj zrobiło. A tak czy siak do trzysta dwudziestego siódmego malowania nie pasują. Tak czy siak porównując go do tego klona, no to czarny pas tutaj nadrukowany, rączki są w kolorze malowań, a tam białe. Oraz hełm przede wszystkim nie ma dziurek i ma lepiej zrobioną tą, nazwijmy to, strzałkę na hełmie. No i dla mnie najlepsza wersja klona z dwieście dwunastego batalionu, czyli z dwa tysiące czternastego roku z Battle Packa z Utapau Troopersami, lepiej znanymi jako po prostu dwieście dwunasty Batalion Szturmowy. Jest tutaj figurka klona na realistiku, również ma on czarne bioderka oraz, e, rączki w kolorze malowań. No ale poza tym ma on ładniejszy design torsu, może nóżki oraz pas, przez to, że są gorzej nadrukowane, mniej szczegółów. Są trochę jakby uboższe, ale za to hełm bezkonkurencyjnie wygrywa. Po pierwsze strzałka lepsza, po drugie po prostu jak widzę ten wizjer na tym hełmie oraz ogólnie tą figurkę na realistiku, to mi po prostu daje vibe takiej zemsty Sithów, że rzeczywiście figurka mi przypomina bardziej klona z filmu niż tego z kreskówki, no bo ja osobiście jestem ogólnie zwolennikiem bardziej klonów wzorowanych na filmach Zemście Sithów oraz Ataku Klonów. Oto takie moje modyfikacje do tego klona. Po pierwsze chiński customowy blaster, według mnie o wiele lepiej się prezentuje od tych legowych. No a poza tym mamy jeszcze makro binokular zapasowy od klona specjalisty z pięćset pierwszego Legionu, nie widać dziurek oraz strzałki, więc myślę, że naprawia prawie wszystkie grzechy tej figurki.
Podsumowując, jeśli ktoś nie kupił A T T, no to też bardzo fajna okazja, żeby sobie uzupełnić te minifigurki klonów, ale wiadomo, że raczej większość z nas już ma je z zestawu, no ale i tak każdy kupi kilka sztuk, żeby uzupełnić sobie to po prostu do armii. No i w sumie spoko, bo te figurki kosztowały wcześniej około pięćdziesiąt złotych, teraz już mamy je w gazetce za dwadzieścia. No szkoda, że nie stara cena, no ale nie ma co narzekać, bo i tak duży spadek ceny co do tej figurki. No i tak naprawdę poza tym nieszczęsnym hełmem jest ona bardzo ładnie wykonana i ma bardzo fajne nadruki, szczególnie te malowania oraz na nich jakby te zadrapania. Napiszcie, co wy uważacie o tej minifigurce, czy kupujecie ten magazyn. Ja na pewno nie kupuję następnego, bo będzie w nim, jak wiecie, X-Wing. No i naprawdę nie wiem, czy ktoś to za dwadzieścia złotych kupi, no ale zobaczymy.
Jeśli chcecie dowiedzieć się, ile ja kupiłem magazynów, to oczekujcie na live'a, który odbędzie się prawdopodobnie gdzieś w weekend, albo w sobotę, albo w niedzielę, no może piątek wieczór, to się jeszcze zobaczy, więc zaglądajcie na społeczność, tam to na pewno będę wrzucał.
Ja jestem ciekaw, ile klonów wykupujecie, więc koniecznie napiszcie w komentarzu. A to już na tyle w dzisiejszym odcinku. Zostawcie łapkę i subskrypcję, jeśli nie zostawiliście, i na razie.